Myślę, że należy nam się słowo wyjaśnienia związane z tym, jakie w ogóle powody przyświecają mi w tłumaczeniu Biblii The Message, co stoi za tym projektem i jaka chętka pojawiła się ostatnio w moim sercu. No właśnie, bo to wcale nie musi być takie oczywiste, szczególnie, że również dla mnie samego jest to pewnego rodzaju zaskoczenie. Myślę, że najbardziej trafne, a też i krótkie wytłumaczenie będzie następujące. Traktuję proces tłumaczenia Biblii The Message z angielskiego autorstwa Eugene'a Petersona jako swój własny czas rozważania Słowa Bożego, jako swój własny czas społeczności z Bogiem wokół Biblii, wokół Pisma Świętego. Czas, który ja nazywam też z angielska Secret Place, bo żeby coś oddać, żeby coś przetłumaczyć, żeby coś właściwie wyrazić, żeby znaleźć nie tylko językowe, ale myślę w jakimś sensie duchowe zrozumienie i duchowy wykład tego, co autor oryginalny, czyli Duch Święty, a później Eugene Peterson chciał przekazać. Do tego trzeba pewnego zatrzymania, potrzeba pewnej refleksji, potrzeba pewnego mm, zwolnienia tempa, potrzeba celowego rozważania z każdej strony praktycznie każdego zdania, czy, czy, każdego, czy każdej frazy, czy czasami nawet każdego słowa, pewnego obrazu literackiego, który urodził się w głowie autora. A to powoduje, że może w niekonwencjonalny sposób, bo to pewnie nie jest uniwersalne, ale to jest coś, co bardzo mi odpowiada, mam więcej czasu na nasiąkanie słowem, na sprawianie, aby samo Boże Słowo wykonywało swoją pracę we mnie. Żeby ono do mnie przemawiało, zanim ja w jakimś sensie przemówię do was tym właśnie tłumaczeniem. I to jest cała filozofia tego, co stoi za tym przekładem. To jest cała filozofia tego, dlaczego nie tracę entuzjazmu, dlaczego dzielnie działam i dlaczego wrzucam te odcinki pod, podcastu, gdzie dzielę się pewnymi wybranymi smaczkami i fragmentami w trakcie tłumaczenia całych ksiąg. I dzisiaj mam też dla was taki smaczek. Nadal jesteśmy w liście do Kolosan, jak widzicie choćby nawet z tytułu tego odcinka.
Ale chcę wam powiedzieć z radością, że już zdążyliśmy przejść do drugiego rozdziału. Zdaję sobie sprawę, że to tempo nie poraża, ale też list do Kolosan wyjątkowo obfituje w takie sformułowania, które mm, sprawiają, że normalnie czytający umysł, człowiek normalnie czytający treść zatrzymuje się w tej wersji The Message i myśli sobie, ależ to jest dobre, ależ to jest smaczne, ależ to jest piękne. Sięgnijmy zatem już bez mała tradycyjnie najpierw do przekładu S N P, czyli tego nieco bardziej literalnego przekładu. Będziemy czytali fragment z drugiego listu, z drugiego rozdziału listu do Kolosan, wersety dwa do cztery. I one brzmią w tym przekładzie bardziej konwencjonalnym w następny sposób. Apostoł, następujący sposób. Apostoł Paweł mówi tutaj, że zależy mi, aby wasze serca doznały zachęty i byście byli zjednoczeni w mił- byście zjednoczeni w miłości zmierzali do wszelkiego bogactwa, całkowitej pewności płynącej ze zrozumienia, do dogłębnego poznania tajemnicy Boga, to jest Chrystusa. W nim zawarte są wszystkie skarby mądrości i poznania. Mówię o tym, aby nikt was nie zwodził podstępnymi wywodami. Tak wygląda tłumaczenie S N P dostępne już od kilku lat po polsku. Natomiast jak wygląda odnośny fragment w wersji The Message w tłumaczeniu na język polski? To jest dalej dwa, dwa, cztery. Drugi rozdział, wersety dwa, cztery. Bądźcie nićmi, które tkają gobelin miłości. Trzymajcie się blisko wszystkiego, co objawia Bożą naturę. Wasze umysły będą wtedy ufne i spokojne, skupione na Chrystusie i upewnione co do wielkiej tajemnicy Bożej. W niej i nigdzie indziej ukryte są największe bogactwa mądrości i wiedzy, a ona nam została objawiona. Mówię wam o tym, bo nie chcę, aby ktokolwiek zaczął szukać wiatru w polu, uganiając się za tak zwanymi tajemnicami albo jakimś sekretem. No, z całą pewnością można e, powiedzieć, że te dwa e, przekłady, te dwa tłumaczenia, albo jeżeli traktujemy The Message jako interpretację, te dwa teksty znacząco różnią się od, od siebie. Już nawet to pierwsze, ten pierwszy obraz, ta pierwsza metafora, bądźcie nićmi, które tkają gobelin miłości. Ja nie jestem specjalistą od gobelinów i nikt mnie <laughs> z takim nie pomyli. Natomiast jeżeli myślę sobie o czymś, co jest utkane, co jest grube, co ma pewną strukturę, fakturę, co jest wykonane z nawet twardego, ale takiego mocnego materiału, jak gobelin, to widzę, ile tam jest setek tysięcy, dziesiątek czy setek tysięcy nici.
Jeżeli ten gobelin miłości, jeżeli na tej przedniej stronie, tej, tej właściwej stronie gobelinu, na którą patrzymy, ma być piękny obraz, to, te, to ja mogę, mam takie wezwanie do tego, aby być nicią, która wpisuje się w ten obraz. To nie ja jestem ważny, to obraz Chrystusa jest ważny. I dlatego, kiedy tkamy ten gobelin miłości, to jest tutaj użyty czasownik w liczbie mnogiej. To ludzie wierzący, to Kościół, to osoby, które oddały swoje życie w ręce Boga, to osoby, które poddały się Jego panowaniu, uczniowie, naśladowcy Jezusa. Są tymi nićmi. I Paweł mówi o tym, jak można to osiągnąć poprzez trzymanie się blisko wszystkiego tego, co objawia Bożą naturę. Zadaj sobie proszę pytanie, bo moim celem <laughs> nie jest może odpowiadanie na każde możliwe pytanie, raczej stawianie tych pytań. Zadaj sobie pytanie, co w twoim świecie, co w twoim życiu objawia Bożą naturę? Co w twoim życiu objawia to, jaki jest Bóg? Do, nie, jakie cechy charakterystyczne ma? Po czym można go poznać? Jaki jest? I trzymaj się tego wszystkiego, co znajdziesz w swojej głowie, w swoim sercu, co potwierdza Słowo Boże odnośnie, odnośnie Bożej natury. I, i mamy tutaj taką obietnicę i zapewnienie, że właśnie wtedy nasz umysł będzie ufny i spokojny. To jest ten moment, którego pragnie ludzkość e, w zasadzie przez wszystkie epoki historii ludzkości, a mianowicie ufność i spokojność umysłu. Nie święty spokój, ale ufność i spokój, które są skupione na Chrystusie i upewnione co do tego, że to Chrystus jest wielką Bożą tajemnicą, że to w Nim, Nim jako tej tajemnicy są ukryte największe bogactwa mądrości i wiedzy. A zatem kolejna nagroda, jeżeli potrzebujesz mądrości i wiedzy, kontempluj, poddaj się pewnej refleksji, poddaj się modlitwie, medytacji, wejdź do tego miejsca zwanego Secret Place w poszukiwaniu mądrości i wiedzy. Bo ona nam, czyli Kościołowi, ludziom, którzy idą za Jezusem, została objawiona. To jest to, co stanowi clue tego przesłania, tego the message, które, które apostoł Paweł niesie. On dosłownie kilka wersetów wcześniej, pod koniec rozdziału pierwszego, a to jest ten ustęp między dwudziestym szóstym a dwudziestym dziewiątym wersetem, pisze dokładnie tak. Ta tajemnica, chwalebna tajemnica pełni sprowadza się do tego. Chrystus jest w was, więc możecie wypatrywać udziału w Bożej chwale. Pisze dalej, takie to proste, oto istota naszego przesłania.
Czyli nam została objawiona tajemnica tego, o co chodzi w życiu. Biblia, mówiąc o Chrystusie, objawia tajemnicę sensu życia. A tym sensem życia jest trzymanie się blisko wszystkiego, co objawia Bożą naturę. Blisko wszystkiego, co sprawia, że jesteś skupiony na Chrystusie. Blisko wszystkiego, co sprawia, że jesteś upewniony co do wielkiej tajemnicy Bożej, jaką jest to, że jeżeli żyjesz z Chrystusem, jeżeli jesteś Jego naśladowcą, jeżeli Jemu podporządkowałeś swoje życie, to choćbyś skupił się tylko przez całe życie na tym, żeby kochać Go z całej myśli, z całego serca, z całej woli i z całej siły, to to będzie udane życie. Oto tajemnica, mówi apostoł Paweł, która została nam objawiona. I powiada, kończąc ten fragment, mówię wam o tym, bo nie chcę, aby ktokolwiek zaczął szukać wiatru w polu, uganiając się, uwaga, za tak zwanymi tajemnicami albo jakimś sekretem. Tu wręcz nawet nawiązanie do współczesnej popkultury chyba, książki, a też chyba i filmu Sekret o tym jakimś dziwnym prawie przyciągania. Jeżeli jest jakieś prawo przyciągania, mówi apostoł Paweł wieki temu, to mówi, niech to będzie prawo, które przyciągnie cię do Chrystusa. Niech to będzie prawo, które zegnie twoje kolana przed Chrystusem. Niech to będzie prawo, które skupi twoje myśli, twoje słowa, twoje czyny, twoje życie wokół Chrystusa. Niech to będzie życie, które będzie poświęcone nie tylko zgłębianiu tej tajemnicy, jak to jest, że kiedy nawracam się do Boga, Chrystus zamieszkuje we mnie, w poprzednio grzesznym człowieku. Jak to jest w ogóle możliwe? Ale niech to będzie też życie, które jest poświęcone temu, żeby tą tajemnicę objawiać, żeby ją rozgłaszać, żeby ją wyprowadzać na światło dzienne. Chcę cię zachęcić do tego, żebyś zadał sobie kolejne pytanie na tym etapie. Czego szukasz w życiu? Czego szukasz? Czy czasem to, czego szukasz, nie jest, przyjacielu, przyjaciółko, nie jest wiatrem w polu? Czy to, czego szukasz, swoje szczęście, swoja przyszłość, swoje bezpieczeństwo, swoje realizację swoich planów, czy to wszystko nie ma jednego niewłaściwego mianownika? Otóż to jest twoje, to jest swoje, a to nie jest być może do końca albo wcale Boże. I może uganiasz się razem z wiatrem w polu za tak zwanymi tajemnicami, przepisem na szczęście, siedem kroków do tego, pięć kroków, żeby mieć więcej klientów, osiem kroków, żeby być w świetnej formie po trzydziestce i tak dalej, i tak dalej. Czy wręcz nawet uganiasz się za jakimś sekretem.
Zachęcam cię do tego, żebyś zadał sobie to pytanie, co jest dla mnie ważne? Jaką tajemnicą żyję? Bo to, czym żyję, będzie miało przełożenie na to, jaki gobelin tkam. Ten drugi werset drugiego rozdziału, od którego rozpoczęliśmy. To, czym żyjesz w myślach, będzie miało przełożenie, ma przełożenie, wiesz o tym, na twoje czyny. Twoje czyny będą miały przełożenie na twoje przyzwyczajenia, na twoje nawyki. Twoje nawyki będą miały przełożenie na twój styl życia. Styl życia określi ostatecznie, jaki jest jego efekt, czy jakie, e, jakie dziedzictwo, nazwijmy to, zostawiasz po sobie. Możesz tkać gobelin miłości, ale to jest miłość Chrystusa. Te nici nie odzwierciedlają własnego pomysłu na to, hej, a może nici byśmy zrobili coś fajnego na gobelinie. Co wy na to, żebyśmy utkali dzisiaj myszkę Miki? Nie. Zadaniem Kościoła, zadaniem ludzi, którzy są naśladowcami Chrystusa, jest tkanie tego gobelinu, którego na pierwszej stronie będzie pojawiała się z czasem coraz bardziej wyraźna twarz Jezusa Chrystusa. Zostawiam cię z tą myślą, mocny fragment, tak mi się wydaje, mocny i konkretny fragment. Rozważ, rozważ to, co przeczytaliśmy, może przemódl to, może zastanów się nad tym, może weź to pod uwagę, kiedy następnym razem będziesz na spacerze, po to, żeby nie gonić za wiatrem w polu, po to, żeby tkać coś, co ma wartość, budować coś, jak Biblia mówi w innym miejscu, co ma wartość nieprzemijalną. Kibicuję ci i wierzę, że jesteś w stanie poradzić sobie z tym zadaniem. Do usłyszenia zatem, do kolejnego odcinka, do kolejnego podcastu. Dziękuję za dzisiaj. Trzymaj się.